Mimo że za tydzień z okładem skończę równe czterdzieści lat, to będzie to moja pierwsza prezentacja w życiu. O, dziękuję. I gdy tak właśnie przygotowałem się do tej prezentacji, szukałem materiałów, jak zrobić prezentację, która przykuje uwagę, która będzie interesująca. Trafiałem na różne materiały wideo, jak tworzyć narrację, jak tworzyć scenariusz, jak wyświetlać slajdy i im więcej tego było, tym większa była pustka w głowie. Aż do takiego czasu, kiedy spotkałem się z takim zdaniem Tomka Kamela z nieszczęsnego T V P, który właśnie powiedział, że każdy, który, każda osoba, która przychodzi jako publiczność na salę, zadaje sobie w tym momencie takie pytanie, które brzmi pytanie, a co ja z tego będę miał? I odpowiadając właśnie na to pytanie, w ciągu kilkunastu najbliższych minut postaram się odpowiedzieć wam, dać wam pewne ćwiczenie, dzięki któremu w pięciu prostych krokach, zadając sobie pięć prostych pytań, będziecie mogli ułożyć sobie taką plan strategiczny, taką strategię na najbliższe tygodnie, najbliższe miesiące, co może podnieść zyskowność waszych firm poprzez pozyskiwanie większej ilości klientów na wasze usługi, zmaksymalizować wasze silne strony, czy też zyskanie przewagi konkurencyjnej polegającej na odróżnianiu się. Z wykształcenia jestem historykiem, także zaczniemy sobie od pewnej historii. Poznajcie Aleksa. Aleks to menadżer wyższego szczebla w firmie, którą rządzi jego ojciec Filip i marzy o tym, aby zbudować coś większego niż jego ojciec. Gdy ma dwadzieścia lat, jego ojciec zostaje zamordowany i na czele tej firmy staje, staje właśnie nasz Aleks. Nasz Aleks to Aleksander Wielki, Macedończyk, a jego, jego firma to właśnie Macedonia, która w szczytowym momencie swojej, w szczytowym, w szczytowym momencie to mocarstwo rozciągało się od dzisiejszej Grecji do mniej więcej dzisiejszych Indii. Aleksander ma cel, Aleksander ma misję, chce podbić każde państwo ówczesnego świata, tak aby rozprzestrzenić kulturę grecką właśnie na cały świat. I tak zdobywa, zdobywa te wszystkie kraje jeden po drugim, aż na jego drodze staje również bardzo duże mocarstwo Persja. Persja zarządzana przez Dariusza, jak wszelka zbieżność imion jest to oczywiście przypadkowa. I Dariusz również jest inteligentnym człowiekiem. Gdy dowiaduje się, że Aleksander najechał jego kraj, wysyła posłańców do trzydziestu różnych ludów, ziem podbitych przez siebie, aby ci wysłali mu najlepszych żołnierzy do miejscowości Gaugamela. I tak w ten sposób Dariusz mobilizuje około miliona żołnierzy, największą armię aż do dwudziestego wieku. Gdy Aleksander dowiaduje się, że Dariusz właśnie taką armię zgromadził, wysyła tam, zwija obóz i rusza na spotkanie. A ma armię pięćdziesięciotysięczną, czyli dwadzieścia razy mniejszą. I dzień przed wydaniem bitwy, bitwy pod właśnie Gaugamelą, zdradza taki plan na tą bitwę swoim, swoim dowódcom. Otóż uważa, że jedyną rzeczą, która łączy te, cały ten milion żołnierzy, jest posłuszeństwo i strach przed Dariuszem, więc należy zaatakować siły Dariusza, zabić Dariusza i wtedy cała ta masa miliona ludzi nie będzie miała tak naprawdę po co i za kogo walczyć. I dochodzi właśnie do bitwy pod Gaugamelą. Plan Dariusza z Persji jest prosty. Ma milion żołnierzy, chce ustawić swoich żołnierzy w mur równolegle do armii Aleksandra i zniszczyć ich, wykorzystując po prostu swoją przewagę jeden, dwadzieścia do jednego. Aleksander wie to, dlatego atakuje pierwszy. Atakuje w tak zwanym szyku ukośnym, cały czas mobilnie przesuwając się jeszcze w górę i w prawo. Dariusz, król Persji, cały czas chce być równolegle do tej armii Aleksandra i nakazuje swojej wielkiej armii milionowej cały czas przemieszczać się, aby być równolegle do armii Aleksandra. I budzi to, znaczy budzi to, robi to bardzo duże zamieszanie w szykach, w szykach właśnie, mm, zamieszanie wśród tego miliona żołnierzy i na to czeka tylko Aleksander, tak? Aleksander na to czeka i w krytycznym momencie tej bitwy, gdy powstaje luka mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest, gdzie jest dowodzenie właśnie przez Dariusza, atakuje bezpośrednio króla perskiego, zmuszając tego do, do ucieczki. I gdy Dariusz ucieka z tej, z pola bitwy, milion żołnierzy nie ma tak naprawdę za kogo walczyć, spada morale, armia się rozpada we wszystkich kierunkach, Aleksander wygrywa, zdobywa Persję. I teraz zadajecie sobie pytania, po cholerę ta, Darku, historyjka, dość też tutaj łzawa, ano po to, ponieważ militarne zasady przedstawione właśnie w tej historii mają również zastosowanie w biznesie. I pierwsza zasada jest to zasada celu. Aleksander miał jeden cel. Chciał rozprzestrzenić kulturę grecką na cały świat. By to zrobić, musiał podbić każde ówczesne państwo. Na jego drodze stanęła Persja. Żeby pokonać Persję, musiał zabić lub też, tak jak się okazało, przepędzić Dariusza. Od ogółu do szczegółu. Ja gdy zaczynałem swoją, zakładałem swoją firmę w dwa tysiące osiemnastym roku, pracując z dwójką małych dzieci w dwóch małych pokoikach, moją desperacją e, taką było posiadanie własnego domu. Potrzebowałem do tego po prostu dużej ilości klientów. Skąd wziąć klientów? Z YouTube'a. A dlaczego z YouTube'a? Ano dlatego, że nikt w Polsce nie robił jeszcze YouTube'a, jeśli chodzi o WordPressa. A dla mnie jest to wystarczający powód, żeby robić coś, e, ponieważ nie robią tego inni. Ponieważ tłum się myli, moja właśnie taka rada, zawsze iść pod, e, zawsze iść pod prąd. Czyli YouTube dał klientów? Dał tyle klientów, że nie byłem w stanie ich sam wszystkich przerobić. Więc zmieniła się misja. Od tej pory, jeśli ja nie jestem w stanie obsłużyć wszystkich klientów swoimi usługami, więc zróbmy inny model firmy z usługowego na model produktowy. Dajmy produkt, bardzo taki skierowany do osób bardzo początkujących, tak aby każda Grażynka wyjęta z ulicy ze średnią obsługą przeglądarki była sobie w stanie sama wyklikać swój kawałek internetu, czyli zrobić taką stronę. Więc powstała idea zrobienia produktów cyfrowych i zmiana modelu z usługowego na taki coraz bardziej hybrydowy, usługi plus produkt. I w myśl Gary'ego Vaynerchuka, czyli ekonomii wdzięczności, daj, daj, poproś. Maksymalnie dużą ilość kontentu darmowego i dla tych osób, które chcą więcej, dać jeszcze produkt, produkt cyfrowy, tak? Jeśli macie problem ze znalezieniem swojego dlaczego, swojego why, swojego po co, polecam książkę Simona Sineka. Zasada ofensywy, czyli zasada zaskoczenia. Aleksander, mając armię dwadzieścia razy mniejszą od Persji, nie mógł się bronić, bo po prostu przegrał. Musiał atakować, tak? Więc cały czas w swoim biznesie musicie przyjąć postawę ofensywną, czyli postawę, postawę proaktywną. Postawa proaktywna, czyli ciągłe udoskonalenie każdego elementu waszego biznesu, ciągłe poprawianie miniatur, ofert, nagłówków, kreacji reklamowych, obsługi klienta, szybkości klienta, wdrażanie procedur. Cały czas zadawanie sobie pytania, co mogę zrobić lepiej w danym, w danym elemencie funkcjonowania mojej firmy. I zasada trzecia, czyli zasada koncentracji. Zasada koncentracji. Wszelkie wielkie bitwy zostały wygrane, ponieważ w krytycznym momencie tej bitwy, w, w, w krytycznym momencie danej bitwy, we właściwym miejscu i czasie właśnie były skoncentrowane siły. Tak jak właśnie Aleksander zaatakował w tym momencie, kiedy te wojsko perskie było rozproszone, był tuman kurzu, zaatakował bezpośrednio właśnie wtedy Dariusza. I teraz mamy te zasady, czas na tę właśnie tytułową strategię, jak sobie tą strategię ułożyć. Najlepiej ułożyć sobie ze zwykłą kartką papieru, z ołóweczkiem, zadając sobie pięć pytań, które za chwilę pokażę, i na każde z tych pięciu pytań wypisać jak najwięcej odpowiedzi. Pytanie numer jeden. Oceń obecną sytuację swojej firmy. Jak twoja firma wygląda na dzień dzisiejszy? Jak wyglądają liczby w tej firmie? Firma rośnie czy maleje? Sprzedaż rośnie czy maleje? Czy obsługujemy taką ilość klientów, jaką byśmy chcieli obsługiwać? Czy ilość kontentu, który produkujemy, jest taki, jaki chcemy, tak? Czy zasięgi mamy takie, jakie byśmy chcieli? Czy model funkcjonowania tej firmy jest taki, jaki byśmy chcieli? Czy pracujemy w firmie, czy pracujemy nad firmą? Czy tak, każdy musi sobie to indywidualnie ocenić. Pytanie numer dwa, a jeszcze tutaj mamy Stephena Coveya, właśnie to pytanie jest jednym z siedmiu nawyków, czyli czy to, co robię dzisiaj, przybliża mnie do, do mojego celu biznesowego. Pytanie numer dwa to przeanalizuj przeszłość. Zobacz, jakie działania doprowadziły do takiego punktu, w jakim jesteś dzisiaj. Co robiłeś dobrze, a co robiłeś źle? Zadaj sobie takie pytanie pomocnicze, takie bardzo ważne. Mając wiedzę, tę, którą mam dzisiaj, w przeszłości, czy byłaby jakaś rzecz, w którą nie angażowałbym się po raz drugi? Finansowo, czasowo, emocjonalnie, tak? Czy czas poświęcony na edukację, czas poświęcony na Produkowanie kontentu był wystarczający, tak? Co robiłem dziś, że jestem w takim miejscu, w jakim jestem, przepraszam, co robiłem w przeszłości, że jestem w takim miejscu, w jakim jestem dzisiaj. I pytanie trzecie, najprzyjemniejsze, określ pożądaną przyszłość. Wyobraźcie sobie, że macie taką czarodziejską różdżkę i wyobraźcie sobie, jak wasza firma marzeń wygląda za lat trzy, powiedzmy, no powiedzmy trzy. Jaka ona jest? Ile pracowników zatrudnia? Ile klientów obsługujecie? Jaki jest ten wasz wymarzony klient? Jaką ilość godzin poświęcacie na codzienną pracę? Jaki jest model funkcjonowania waszej firmy? Czy jesteście, jesteście w firmie, czy jesteście nad firmą? Czy dalej jesteście, powiedzmy, freelancerem, świadczycie swoje usługi, czy też już może macie podwykonawców i zarządzacie nimi? I pytanie czwarte, najważniejsze, w jaki sposób zamierzasz do tego dojść, plus lista kontrolna. I na to pytanie najlepiej sobie właśnie udzielić mniej więcej dwudziestu, minimum dwudziestu odpowiedzi. W jaki sposób do tego zamierzam dojść? Jeśli chcę skalować, jeśli chcę więcej klientów, w jaki sposób mogę do tego dojść? I wypisujemy sobie większe zasięgi, w jaki sposób te większe zasięgi. Produkując, powiedzmy, content, content dwa razy w tygodniu film na YouTube, siedem razy w tygodniu film na TikToka. Jest to ogromna ilość czasu, więc w jaki sposób możemy sobie to zoptymalizować, zautomatyzować i zmaksymalizować efekty. Jeśli nagrywamy siedem TikToków miesięcznie, przepraszam, tygodniowo, dajmy je na wszystkie inne portale społecznościowe, które również umożliwiają wstawianie krótkich formatów wideo. Jeśli chcemy płatnie poszerzać swoje zasięgi, w jaki sposób, tak? Nauczmy, możemy zrobić to albo poprzez Facebook Adsy, albo poprzez Google Adsy. Ale jak teraz to zrobić? Robimy to samemu, czy zlecamy to agencji? Jeśli agencji, to jakiej agencji? Wypisujemy jakiej agencji? Jeśli samemu, jaką wiedzę musimy nabyć, aby tego dokonać? Przejść może jakiś kurs Facebook Adsy, Google Adsy. Pozdrawiam Artura Jabłońskiego. Yy, więc to sobie wypisujemy. Jeśli chcemy delegować, co yy, i komu? Może trzeba wirtualną asystentkę znaleźć, więc to wszystko sobie wypisujemy w takiej liście kontrolnej i z doświadczenia wiem, że te dwadzieścia punktów, które sobie wynotujemy, to jest jakiś rok roboty na wdrożenie. A ponieważ rok jest bardzo abstrakcyjną jednostką czasową, yy, ciężko nam ogarnąć, że tak powiem, wyobraźnią te pięćdziesiąt dwa tygodnie, dlatego ja proponuję zawsze wdrażać swoje cele biznesowe, dzieląc rok na cztery yy, takie dwunastotygodniowe właśnie cykle. Dlaczego dwanaście tygodni? Więcej o tym można przeczytać właśnie w tej książce Briana Morana. Generalnie chodzi o to, że dwanaście tygodni jest to na tyle duża jednostka czasowa, że jesteśmy w stanie zrobić coś dużego, coś sensownego, na przykład wydać kurs i zaplanować yy, kampanię tego kursu, yy, zrobić nowy lead magnet i rozpisać yy, autoresponder, czy też popracować nad marką osobistą. A jednocześnie dwanaście tygodni jest to na tyle mała jednostka czasu, że jesteśmy w stanie te dwanaście tygodni objąć swoją wyobraźnią i podzielić tę, tą listę kontrolną na te konkretne dwanaście tygodni, a nawet co do dnia, tak? Oczywiście dwanaście tygodni to będzie za mało, żeby wdrożyć całą listę. Z doświadczenia wiem, że jest to właśnie mniej więcej rok, więc najpierw wyciągamy to, co najważniejsze w naszym mniemaniu i wciągamy w ten pierwszy właśnie kwartał. I kolejna rzecz, tak jak bodajże mówił Mike Tyson albo Muhammad Ali, wychodzisz na walkę z planem, później dostajesz w ryj i już po planie. Tak samo może być właśnie z waszą listą kontrolną, dlatego zawsze trzeba kontrolować, analizować własne założenia, tak? Bo możemy mieć tego dnia błędne założenia, więc e, robić sobie taki mini audyt mniej więcej co pół roku, czy to, co na tej naszej liście kontrolnej jest ok, czy może coś należy wykreślić, co nam się udało, co należy dołożyć. I zacząłem ten, tą prezentację od historii i historyjką też skończę. To jest właśnie takie zdjęcie z takiego wyścigu w Anglii. Pewien Anglik, oni mają zawsze dziwne pomysły, postanowił zorganizować wyścig. Postanowił właśnie sprawdzić geparda, jak on wypadnie w wyścigu na tle najszybszych psów na świecie. I efekt był tego taki, że na dźwięk startu tego wyścigu gepard nawet nie wyszedł z boksu. Nie wyszedł z boksu, ponieważ nikomu nie musiał udowadniać swojej wartości, nie musiał się z nikim porównywać. Wie, że jedynie ze swojej ogromnej szybkości, kiedy ma korzystać, tak? Na sawannie, jak goni antylopę. Dlatego jeśli wprowadzacie swoją listę kontrolną w, w swoje cykle dwunastotygodniowe, nie porównujecie swojej firmy z żadną firmą. Co kto robi lepiej, co kto robi inaczej. Jedyną firmą, osobą, z jaką się porównujecie, jesteście wy z wczoraj, tak? Jesteście tak jak ten gepard skoncentrowany na antylopie, na sawanie, skoncentrowani tylko na swoim dwunastodniowym tygodniu i to, co tam jest. Także dziękuję za uwagę.